E, więc tak, dzisiaj zrobimy sobie śniadaniowego bajgla. Będzie trochę przepis w innej formie. I co? Jedziemy. E, więc tak. Bajgiel będzie z chorizo, z jajkiem. E, co tu jeszcze damy? Jajko, będzie chorizo, cheddar, pikle z cebulki też sobie wezmę. Pomidorki. I zaraz jeszcze zobaczymy. Generalnie robię to tak na spontanie, no bo jakby wyciągam tutaj składniki z lodówki, patrzę, co mam. E, I dobra, chyba mamy wszystko, na to wygląda. E, I ogólnie ogarnąłem taki fajny sposób. Tutaj mam bajgla z piekarni spod bloku. Z putki dokładnie, bo pytacie się często, gdzie jakieś tam bajgle, e, gdzie jakieś dobre bajgle dostać. Więc ja kupuję w putce. Tak, pokroimy go sobie na pół. Mam już mniej więcej taki koncept. Zaraz wam pokażę, co będę z nim robić. To jest bajgiel z sezamem, z kiełkami żyta, więc będzie tak super zdrowo. O, dobra. Więc tak. Mam takie cośki. To są takie wykrajacze, wykrawacze. Nie wiem, jak to nazwać, do ciastek. I w końcu będę miał jakieś zastosowanie na nie. Mm. Tylko myślę, czy użyć tego, czy użyć tego. Bo nierówno je pokroiłem. Dobra, myślę, że ten będzie ok. Więc dobra. Wykroimy sobie środek. A po co będziemy go wykrajać, to zobaczymy. O, coś nie idzie. Dobra, od drugiej strony spróbujemy. No ty kurde, muszę go czymś docisnąć, bo normalnie sobie łapę potnę. O, myślę, że garnek będzie spoko. Dobra, chyba już poszło. Yy, jednak nie. Ojej. Dobra, poszło. To sobie zjem. Mhm. Dobry. Dobra, mm, więc lecimy. Ja sobie odpalę już patelnię. Jakby nie odpa- No matko. Hmm, nie powinienem tego teraz jeść. Yy, dobra. To sobie trochę przytostuję delikatnie na suchej patelni, no i tak czy siak będzie spoko. O. Mm, w ogóle nagrałem, jak widzicie, nagrałem to z pierwszej osoby, nagrałem to telefonem. Wymieniłem sobie na telefon na iPhone'a. Nie mówię tego po to, żeby się pochwalić, yy, tylko mówię to dlatego, że mm, będę dla was teraz więcej nagrywać takich właśnie filmów. Chciałem zobaczyć, jak to, yy, jak to wam się spodoba. Jak wam się spodoba, to będziemy nagrywać więcej czegoś takiego.
Eee, o, tutaj w ogóle pokażę wam. Zrobiłem sobie ostatnio taki pikle z kapusty. Kupiłem taką główkę kapusty i, i co? Eee, I będzie fajna do kanapek z pulled porkiem, który też robiłem ostatnio. On jest tutaj. Eee, nie wygląda apetycznie, ale generalnie on tak wygląda, jak jest zimny. I to jest normalne. E, I nagrywałem przepis na burrito właśnie w takiej formie, tylko jako że jeszcze nie ogarniam tego telefonu, no to po prostu jakby mi się to nie nagrało i... Więc dlatego nie ma dla was tego filmu. Dobra. A po co wykrajam dziurkę w tym bajglu? To zobaczycie zaraz w sumie, żeby się jajko po prostu zmieściło. Dobra, jajko z szczęśliwej kury. Od szczęśliwej znam, znam jej pochodzenie, że tak powiem. Wiem, że jest szczęśliwa, wiem, że tam wszystko u niej było w porządku. Wyciągnę sobie jeszcze chorizo, bo też będzie potrzebne. E, I tak, co jeszcze? Zaraz wam pokażę, co tu jeszcze wyciągam. E, to jest tłuszcz z boczku, które, na którym sobie będziemy smażyć jajko później. E, zobaczę, jak tam bajgiel w międzyczasie. A jeszcze chwilkę potrzebuję na pewno. E, a ja w międzyczasie co? Tu mam pomidorki, też tam sobie wrzucę jakoś obok. E, I co jeszcze chciałem wyciągnąć? Matko. Dobra, ja się zastanowię i do was wrócę. Dobra, mam już wszystko. Podczas gdy bajgiel się tostuje, ja to sobie rozłożę. E, ciężko z miejscem. To sobie położę tak. E, wezmę sobie chorizo. Mam taki pomysł, żeby je tak e, pokroić w paski. No dobra, w sumie tak to zrobię. Oho, dobra, jednak tak nie pójdzie. Ale będzie ok. Yy, dobra. Pokroimy je sobie tak w paski, ja je podsmażę. Dobra. Tak będzie ok. A te są trochę dłuższe, więc... Yy, dobra. To sobie później położę na jajko. Tego bajgla już zdejmę. On jest taki ciepły, ale nie jest super ciepły. I tak, dobra. Yy, wrzucę to sobie teraz na patelnię. Jak go podsmażę, podsmażę je delikatnie, a później przytostujemy drugą stronę bajgla. Sorry za takie stukanie. Yy, dobra. To będzie taki nasz tymczasowy talerz. W ogóle powiedzcie, e, powiedzcie, jak wam się takie filmy podobają. Mam nadzieję, że wam przypadnie coś takiego do gustu. To jest coś, co chciałem wcześniej w sumie zrobić, e, ale jakoś, no nie wiem, nie mogłem się za to zabrać, nie mogłem znaleźć takiego sprzętu, żeby nagrywać tak z pierwszej osoby, a jest to zdecydowanie taki prostszy sposób, żeby, e, żeby nagrać dla was film, bo nie muszę rozstawiać generalnie większości sprzętu, więc no to jak na plus. Chorizo jest generalnie dosyć tłuste, więc ja też nie chcę go jakoś tam mega super bardzo podsmażać, żeby po prostu nie było jakieś tam suche czy coś. Chcę po prostu zrobić, żeby było takie lekko chrupiące. Wezmę sobie tylko talerzyk.
I tutaj pokroję, może tak, tutaj później przełożę, nie, dobra, to będę trzymał tu. Pokroję w międzyczasie pomidorki. A w zasadzie, żeby je wrzucić do bajgla, to pokroję je tak. Jest to taki fajny sposób w sumie. Bez cięć będziecie mogli zobaczyć, jak, jak ja gotuję. Będę mógł robić takie fajne, proste przepisy, dłuższe przepisy. Myślę, że przypadnie wam to do gustu. Dobra, pokroję sobie kilka, nie będę tam ich dużo ładował, bo nie chcę, żeby ten bajgiel był mokry. W międzyczasie sprawdzę, jak tam chorizo. Ups. Wracaj tu. No, chorizo jest prawie ok. Jeszcze damy mu chwilkę. E, dobra, ja wrzucę. Tutaj jest mało miejsca, więc wrzucę je z powrotem tu. Przetrę sobie wszystko. Dobra. Mm. Tu już mamy prawie, prawie gotowe. Mam nadzieję. Okej, dobra. A, i co, co w ogóle chciałem wyciągnąć? Sambal. Zarąbista sprawa do jajek, do kanapek, do ryżu, do, do burrito, do jakichś wrapów. Uwielbiam. Taki fajny, ostry, zarąbisty sosik. Znaczy sosik. No nie jest to taki sosik, ale wiecie, no... Fajny dodatek do, do dań generalnie. Nie wiem, czy to nie jest jakiś taki sos, co na przykład są w tych wszystkich takich, wiecie, tak zwanych Chińczykach czy coś. Czy, to nie, czy oni właśnie tego nie używają. Nie wiem, bo się nie znam, to jest generalnie bardzo podobne. To jest pewnie mieszanka sambalu z czegoś tam. W ogóle dzwony w kości- mieszkam blisko kościoła, więc, więc dzwony biją. Mam nadzieję, że tego jakoś głośno nie słychać. W ogóle jeszcze jak nagrywałem wtedy to burrito, o którym mówiłem, no to w ogóle jeszcze przypaliłem. E, nie dość, że się nie nagrało, to jeszcze je przypaliłem, więc w sumie nie ma straty. Dobra. Myślę, że to chorizo już będzie ok. Nie chcę go tam jakoś dużo bardziej, dużo bardziej podsmażać. Zdejmę teraz szybko z patelni. Dobra, jasne. Wyłaź. Je sobie położymy później na cheddar. Zaraz będziemy tego bajgla składać. Ja tylko wezmę jeszcze nóż i dodam tutaj ten tłuszcz z boczku i zmniejszę ogień przede wszystkim. W ogóle nie mogę wyczuć jeszcze tej... Akurat końcóweczka została, będzie idealnie. Tam trochę... Y, ups. E, fuj. E, to zostało trochę tego tłuszczu z chorizo na patelni, ale nie będzie to wystarczająco dużo, żeby e, podsmażyć to jajko, tak myślę, więc... E, więc sobie weźmiemy, dobra, złapię jeszcze pokrywkę tylko, bo też się przyda. I teraz co będę z tym bajglem działać? Dobra, to sobie wrzucimy tu.
Ja tak troszeczkę rozsmaruję. I teraz patrzcie, co się będzie działo. Ogień jest na piątce, dam na wszelki wypadek na czwórkę. Rozbijamy jajko i wbijamy je delikatnie, żeby nie rozwalić żółtka. Ajajaj, wyciekło, wracaj, wracaj, docisnę, żeby tam nie wyleciało jakoś go za dużo. Dobra, tak czy siak trochę wyleciało, to nie, nic nie szkodzi. Przykrywam, dajemy mu chwilę tam posiedzieć. Spróbujemy tego chorizo, czy jest ok. Mhm. Jest spoko. Dobra, teraz tak sobie jakoś znajdę miejsce, żeby to ułożyć. Nie chcę mi się brudzić, nie wiadomo ile talerzy. Tak jak mówię, krzywo go pokroiłem, ale to trudno. Tu mam pikle z cebulki. Yy, nie wiem czy... No pewnie słabo widać. To są te pikle, które... Czy nie są to te same pikle, które robiłem przy tej kanapce z kurczakiem, ale są to takie same pikle. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak się je robi, no to w prawym górnym rogu teraz wam to wrzucę. Dobra, mamy sambal i polecimy tak. Dobra, to nie jest potrzebne. Ups. Eee, damy sambal, na to poleci cheddar, pomidorki, jajko. Dobra, zaraz, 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 zaraz. Eee, jeszcze zdejmę pokrywkę. Jest ok, zaraz, zaraz to będziemy. Y, oczywiście jajko trzeba koniecznie doprawić solą. E, I jeszcze doprawimy sobie oczywiście pieprzem. O, nie doprawimy pieprzem, bo nie ma. A nie chce mi się teraz uzupełniać. Tak, jest. Naprawię to trochę. Jest ładnie, więc dobra, niech się smaży. I zaraz będziemy składać. Albo wiecie co, w sumie już w zasadzie... Nie, dobra. Ja zaraz do was wracam. Dobra. Jajko jest już prawie gotowe. Myślę tylko, czego nie przewalić na drugą stronę na chwilę, ale zaraz zobaczymy. Przez ten czas sobie złożę, złożę to, co tu mam. Tak, no troszeczkę sambalu, żeby też tam nie było, wiecie, nie przypiekło jakoś za mocno. Myślę, że tyle będzie ok, takie półtorej łyżeczki. No, może będzie trochę za dużo, ale trudno. Ja będę cierpiał, nie wy. Wy możecie dać po prostu mniej. No dobra, jest tak idealnie, żeby pokryć, yy, pokryć spód. Możecie generalnie dać jakiś majonez, jakiś, yy, nie wiem, ketchup nawet. Whatever, dajcie co lubicie. Cheddar.
Cheddar, cheddar, cheddar. Yy, teraz chorizo sobie położymy. Ale nie moglibyście też yy, po prostu... Teraz to jakoś ładnie rozłożymy. Yy, moglibyście dać na przykład na spód majonez, czy tam co lubicie, jakiś taki inny sos. Ja za majonezem tak średnio przepadam, dlatego damy to. Dobra, sambal nie będzie potrzebny. Yy, I teraz tak ułożę troszkę pomidorków. Myślę, że tyle będzie ok. Jeszcze mam jakiś koniec. A dobra, wiecie co, jeszcze pokroję jednego. Yy, dobra, tu poleci, tu poleci, tu poleci. Dobra, ok, mamy. Yy, o, się zakręciły. Dobra, jeszcze kilka pikli sobie wyłowię. Będzie ok. Damy sobie tutaj, pyk, pyk, pyk. Jakiś szczypiorek też byłby spoko. Szczypiorek, natka pietruszki. Jakie tam jeszcze zioła lubicie. W ogóle nie wiem, czy mówiłem, można by było też przytostować tego bajgla. Odłożę sobie, żeby powiedział. W międzyczasie na przykład można pozmywać, ja pozmywałem. Eee, dobra, to nie będzie potrzebne. Od razu sobie zabiorę, żeby później zrobić ładną, szybką fotkę. Dobra. Ups, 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 ups. Dobra, myślę, że jajo już będzie gotowe. Zdejmę to. Hmm. Dobra, podłożymy. Można przytostować tego bajgla, żeby ten ser się rozpuścił i w ogóle. Ale dobra, jest spoko. Więc tak, wjeżdżamy tutaj. Wyłączę sobie ogień. I oto, oto nasz bajgiel. O, tak go powinienem pokazać. Widzicie, dlatego wycinałem, żeby tutaj to jajko wbić do środka. W sumie powinienem wam to powiedzieć od razu. E, I dzięki temu no, on jest taki fajny, wiecie, jajko w środku i tak dalej. Jak się weźmie gryza, to poleci całe żółtko na ten, dlatego ja jeszcze zrobię szybko fotkę, zanim, zanim cokolwiek tutaj z nim zrobię, żeby wrzucić wam to później na miniaturkę. Czekajcie chwilę. Dobra, już wróciłem. Musiałem wyjść na zewnątrz, żeby było lepsze światło. Yy, tak jak mówiłem, nie chciał mi się lampy odpalać. Dobra, teraz to, na co wszyscy czekali, czyli przekrój. No, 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 no. O, nie dokroiłem do końca. Dobra, próbujemy. O, jest. Jest fajne. Zarąbiste jest to jajko. Fajna, fajna sprawa. Trochę za dużo dałem tego sambalu i teraz trochę piecze, ale trudno.
Generalnie jeśli nie macie bajgli nigdzie blisko siebie, a <clears throat> oj, sambal yy, kopnął. Jeżeli nie macie bajgli gdzieś blisko siebie do dostania, nie chce wam się robić, no to w sumie zwykłą bułkę też tak możecie zrobić. E, także polecam generalnie. Dobra, to by było na tyle, ja to sobie kończę. I dajcie znać, czy chcecie więcej takich.